Znajdujemy się w kwaterze Szampiona, gdzie od wielu lat, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku prowadzone jest doświadczenie dotyczące sposobów i dawek nawożenia azotem i ich wpływ na plon, wzrost drzew i jakość owoców. W międzyczasie w roku dwa tysiące jedenastym po wykarczowaniu starego sadu na te same poletka nawozowe zastosowano kolejną odmianę, tym razem odmianę Szampion Arno, gdzie dodatkowo zastosowano szczepionkę mikoryzową w celu ograniczenia choroby replantacyjnej drzew. Krótko o wynikach. Mikoryza powodowała zwiększenie zawartości systemu korzeniowego w arbuskularne grzyby mikoryzowe. Ten parametr wzrastał z roku na rok, gdzie w ostatnim roku badań przewyższał o około trzydzieści procent drzewa niemikoryzowane. Jeżeli chodzi o wpływ samej mikoryzy, to mikoryza powodowała zwiększenie powierzchni liścia, powodowała zwiększenie zawartości azotu, fosforu i potasu, czyli głównych składników odpowiedzialnych za żywienie mineralne drzew. Dodatkowo nawożenie azotowe zwiększało również zawartość magnezu w liściach, co jest bardzo ważne ze względu na chorobę, która w ostatnich latach pojawia się bardzo często, a mianowicie nekrotyczną plamistość liści. Szczepionka mikoryzowa powodowała również zwiększenie zawiązywania owoców i zwiększenie wielko, ich wielkości, natomiast nawożenie azotem również powodowało zwiększenie zawiązywania owoców, czego efektem w ostatnich latach był również wzrost plonu, szczególnie przy dawce sto kilogramów azotu na hektar. Jeżeli chodzi o sprawy związane z jakością wewnętrzną owoców, to szczepionka mikoryzowa powodowała wzrost jędrności owoców, natomiast powodowała również spadek zawartości ekstraktu w owocach. Dodatkowo nawożenie powodowało, szczególnie wysokimi dawkami, powodowało spadek kwasowości owoców. Zarówno szczepionka mikoryzowa, jak i nawożenie azotem powodowało zwiększenie zawartości polifenoli w skórce owoców, czyli tutaj mamy do czynienia z tymi właściwościami prozdrowotnymi owoców, czyli zarówno mikoryza, jak i nawożenie powodowało wzrost, czyli polepszenie w ten, w ten wskaźnik. Z punktu widzenia jakości owoców bardzo istotne jest również ich wybarwienie. I tu w przypadku szampiona sytuacja jest o tyle skomplikowana, że jest to odmiana, która trudno się wybarwia. W związku z tym badaliśmy również wpływ tych czynników, o których mówiłem, na wybarwienie owoców. Jeżeli chodzi o mikoryzę, to tutaj nie było istotnego wpływu, natomiast wysokie dawki nawożenia azotem od stu kilogramów i więcej powodowało słabsze, znacznie słabsze wybarwienie owoców, co jest szczególnie niekorzystne ze względu na to, o czym wcześniej mówiłem. Dziękuję.